Walden.
Melina.
Skąd macie ten towar?
Z dupy.
Gdzie jest Walden?
No był, posypał, poruchał i pojechał gdzieś.
Dycha na ostudzenie, odjebał 14. Z krwi i kości ham, dla którego to wakacje. Towar w strzykawce, alkohol i koka. Mocny był w gadce, jak to mitoman. Insomnia, stres, bo rachunków zbyt wiele. Kilogramy flex obserwują już wszędzie. Telefon, podsłuch, inwestuj w Encro. Escort serwis, doba za 500 euro. Od ręki Skorpion, Makarow czy Beretta. Dres, kurtka, kordona, pod nią maczeta. Warszawski folklor, tani koks, to jest feta. Armani Boss i królewski splot kieta. Mój nóż jak róż, kebab, ci, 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 czy Adana. Jak droga w mróz, solą posypana rana. Dawaj flus, zamknij pi, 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 pizdę wypierdalaj. Zabiorę wszystko i rozbiorę cię do naga. Mój nóż jak róż, kebab, ci, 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 czy Adana. Jak droga w mróz, solą posypana rana. Dawaj flus, zamknij pi, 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 pizdę wypierdalaj. Zabiorę wszystko i rozbiorę cię do naga. Rekinem nie jesteś, trzecie zęby nie wyrosną. Jak dupa pęknie, to nie pomoże proktolog. Biorę cię na warsztat, to dla ciebie skończy się chorobą. Tutaj konflikty rozwiązuje się przemocą. Wczoraj pusty w ryja, dzisiaj szampan i stek. Słowa w złoto zamieniłem, a życie w sen. Słowa nic nie znaczą, jak nie potwierdza gest. Z wrogami sobie poradzę, chroń przed samym sobą mnie. Mój nóż jak róż, kebab, ci, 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 czy Adana. Jak droga w mróz, solą posypana rana. Dawaj flus, zamknij pi, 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 pizdę wypierdalaj. Zabiorę wszystko i rozbiorę cię do naga. Mój nóż jak róż, kebab, ci, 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 czy Adana. Jak droga w mróz, solą posypana rana. Dawaj flus, zamknij pi, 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 pizdę wypierdalaj. Zabiorę wszystko i rozbiorę cię do naga.
Przecież nie może się zmarnować.